Przede wszystkim ogromną robotę robi zafascynowany w piłce ręcznej pan Piotr Jóźwik, który no, wziął się za to. Myśmy parę lat temu się umówili na taką współpracę, żeby to szło nie tylko w rozgrywkach szkolnych, ale też w klubowych. I zrobiliśmy sekcję piłki ręcznej w Tempie Cmolas, co fajnie owocuje, prawda? Rok temu pierwszy raz dziewczyny jako młodziczki awansowały do 1/16 Mistrzostw Polski, co ja powtarzam, bo każdy tak myśli, o 1/16 Mistrzostw Polski, nie? Ale to jest bycie jedną z najlepszych 32 drużyn w Polsce.
Mhm.
Ja byłem na tym meczu w tamtym roku w Kielcach, Korona Kielce Tempo Cmolas, to w przerwie, jak tam rozmawiałem z rodzicami tych dziewczyn z Kielc, nie mogli uwierzyć, że my jesteśmy ze wsi. Że po prostu, no, że na wsi jest taka drużyna, która może grać. A w tym roku już do 1/16 awansowały nam dwie drużyny. Młodziczki, które właśnie 17-19 będą grać w Cmolesie i juniorka młodsza. Juniorka młodsza grała w Kielcach. Tam no, też nie poszło dziewczynom, ale no, większość składu stanowiły te dziewczyny młodziczki, czyli tak naprawdę te dziewczyny, które tam grały, były 2 lata starsze od tej naszej drużyny, od większości dziewczyn i bardzo fajne doświadczenie. Te dziewczyny zawsze jak przyjeżdżają z tych zawodów są takie, nie że załamane, że przegrywają, tylko podbudowane, prawda? Bo to fajnie, zawsze fajne doświadczenie, fajna przygoda, prawda?
Mhm.
I tak.
A co na ten moment wiadomo na temat tego turnieju, który się odbędzie 17, 18, 19 maja?
No więc tak, zagra nam tam 4 drużyny. Będą to Grunwald Ruda Śląska, Korona Kielce i MKS Pałac Młodzieży Tarnów.
No i Tempo Cmolas.
No i Tempo Cmolas, wiadomo, jako mistrz województwa podkarpackiego. Nasze dziewczyny Ligę Wojewódzką wygrały, wygrywając każde spotkanie. Każdy mecz w Lidze Wojewódzkiej dziewczyny wygrały i naprawdę tak do tego turnieju przygotowują się praktycznie codziennie. Chyba mają 4 treningi w tygodniu, tak żeby być naprawdę, no to jest takie, jakby to powiedzieć, no tak dopełnienie całego tego procesu, ten turniej. Zobaczymy jak pójdzie, ale no myślimy, że naprawdę fajnie powalczą i zdobędą kolejne doświadczenie w drodze do, no mówię, sam turniej trzydniowy na Owirze w Cmolesie, też tutaj ogromna zasługa Piotra Jóźwika, który się postarał, żeby ten turniej był w Cmolesie. I No i też prezes Podkarpackiego Związku Piłki Ręcznej, Jacek Moskalczyk, też nam bardzo dużo pomógł, żeby ten turniej mógł być w Cmolesie.
Mhm. I plany są takie, że tutaj byłby zespół seniorek.
No to jest dalekosiężne plany, a może nawet marzenia, ale tak na liście 1000 marzeń znajduje się seniorska drużyna kobieca w piłkę ręczną w Cmolesie. Mamy warunki.
Mhm.
Przede wszystkim mamy warunki i można to fajnie wykorzystać, biorąc pod uwagę, że te dziewczyny lubią. No zobaczymy, jak się tam ich losy potoczą, ale ja myślę, że w przyszłości jest szansa na drużynę seniorską i tylko to musi być prawda. Teraz musimy znowu pójść w juniorkę starszą. Te dziewczyny z młodziczek muszą grać w juniorkach młodszych i za kilka lat, jeżeli nam te dziewczyny nie odpadną, a będzie to cały czas w ten sposób funkcjonowało, jak funkcjonuje, jest ogromna szansa na drużynę seniorską piłki ręcznej w Cmolesie.
Mhm.
No wiadomo, to marzenia, prawda? Bo to
Ale z jakiej ligi byście startowali? Z tej najniższej pewnie, nie?
tak, z najniższej, to jest chyba trzecia liga.
Mhm. A gdzie teraz te dziewczyny trenują?
W Cmolasie, oczywiście na Owirze w Cmolesie trenują, chyba tam jeden trening jest na małej hali, a tak to udostępnione mają dużą, dużą halę.
No właśnie. Są to mieszkanki gminy Cmolas czy szerzej?
W większości, w zdecydowanej większości to są mieszkanki gminy Cmolas i uczennice szkoły podstawowej w Cmolesie, bo te sukcesy również jako szkoła odnoszą. One tam wygrywają i Wojewódzką Olimpiadę Młodzieży i awansują też drugi rok z rzędu już awansowały do ogólnopolskiego turnieju jako szkoła.
Mhm. Mhm.
Troszkę zostajemy wspierani przez dziewczyny z Dzikowca, które przyjeżdżają tutaj na treningi i trenują razem z nami, no ale trzon zespołu stanowią nasze rodowite cmolesianki.
A dlaczego postawiliście na piłkę ręczną i na dziewczyny? Bo to takie dość nietypowe, że tak powiem.
Dziewczyny jakby bardziej są takie zdyscyplinowane, bo był też czas, że odnosiliśmy wojewódzkie sukcesy w chłopakach. Mieliśmy roczniki, które dobrze grały chłopaki, ale no one później się to jakoś tak rozmywało, prawda? To wyjazdy, to, a tutaj te dziewczyny jakby tak stabilniej i trenują i
Mhm.
I po prostu no jest.
Mhm.
A dlaczego po prostu no tak się zdarzyło? No piłka ręczna powstała z inicjatywy Piotra i on tak jakby bardziej widzi, że jednak z tymi dziewczynami może pograć.
Tak to Mhm.
Tempo Cmolas dzisiaj to nie jest tylko piłka nożna na poziomie A-klasy, dzisiaj to jest piłka ręczna na wysokim poziomie młodzieżowym, futsal na poziomie trzeciej ligi. Szachy po raz pierwszy w tamtym roku, chociaż to już było lata planowane, zagraliśmy w piątej lidze szachowej. Jest taki organizowany przez gminę Cmolas i Dom Kultury w Cmolesie turniej szachowy, który już ma 19.
Mhm.
edycję.
Mhm.
Od lat mamy tutaj grających chłopaków, którzy grają w szachy i w końcu postanowiliśmy założyć sekcję szachową i tak, w tamtym roku zaraz po wyborach zarządu utworzyliśmy sekcję szachową. Zaraz później przy współpracy z Domem Kultury zorganizowaliśmy zajęcia dla dzieciaków. Tam uczęszcza około 20 dzieciaków, takich do 10 lat, które ćwiczymy w szachy, a przy okazji organizujemy taki comiesięczny turniej Grand Prix szachowy w Cmolesie, ale tutaj dla takich lokalnych, bez żadnych tam, prawda, tak żeby się spotkać, pograć i coraz więcej nam się pojawia chłopaków na tych turniejach.
Mhm. Mhm.
Znaczy niby tam chcą, później nie przychodzą, bo nie mają czasu, ale ciągle, ciągle coś się kręci. No i teraz w tym roku również mieliśmy klubową reprezentację na podkarpackim finale turnieju o Złotą Wieżę, gdzie też klubowo graliśmy. No i te szachy również. No fajnie, ten Dom Kultury też w Cmolesie fajnie z nami współpracuje, jeżeli chodzi o te szachy.
Mhm.
No i myślę, że to też jest tak, no fajna, fajna dyscyplina sportu. Naprawdę warto dzieciaki, żeby się uczyły w to grać. Planujemy w czerwcu taki turniej dłuższy dla dzieciaków, żeby dzieciaki mogły zdobyć kategorię szachowo. No jest w planach, utrzymanie jest niemal pewne, chociaż utrzymanie nie było naszym podstawowym celem w tym sezonie. Myśmy mierzyli oczywiście wyżej.
W awans.
No, początkowo tak, no w tamtym sezonie zajęliśmy wysokie czwarte miejsce, więc cel postawiliśmy wyżej. No, w tym sezonie Sparta Chorzelów i Atut Podborze poza zasięgiem i to one walczą awans do okręgówki.
Mhm.
Tam jeszcze goni Zacisze Cześń, ale to już raczej nie zdąży, bo zostało 6 kolejek. Natomiast no, piłka nożna od zawsze. Teraz udało nam się zrobić naprawdę fajną, młodą drużynę. Myśmy w tym roku na jesień zagrali dwa mecze średnio wieku 21,6. No dzisiaj gramy przede wszystkim swoimi chłopakami. Udało nam się stworzyć taką grupę nie tylko na boisku, ale i poza nim. Taką grupę przyjaciół, takich kolegów, którzy później razem grają w piłkę i to naprawdę owocuje, bo nie tylko umiejętności, ale również klimat musi być.
Kto jest teraz trenerem?
I trenerem jest pan Krzysztof Górski z Mielca, jest nauczycielem w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Mielcu.
Mhm.
Trener z licencją A i po kursie analityka piłki nożnej. Naprawdę pełen profesjonalizm.